Widzowie, dosłownie przed chwilą nagrałem cały odcinek, który nie nagrał mikrofonu. Fajnie, wtyczka do mikrofonu mi się zepsuła i nie działała, a ja tu zrobiłem takie rzeczy, których jeszcze nie było. Patrzcie na to, uleczyłem zombie villagera na villagera, dałem mu nawet tutaj profesję, oczywiście jeszcze nie korzystałem z niego, a to wszystko po to, żebym mógł u niego sprzedawać jedną skórę za jeden szmaragd, a potem te szmaragdy wydawać u innych villagerów. Okazało się, że patrzcie, brodawki sobie tutaj zasiałem, zrobiłem sobie brewing stand, Blaze w ogóle był tutaj do rozwalenia i słuchajcie, on mi spalił tutaj kawałek chaty, patrzcie, tu jest dziura na przykład, no naprawdę tyle się działo rzeczy i mi się to nie nagrało. Ale dobrze, no może najwyżej udawajmy, że nic się nie stało, że nic was niby nie ominęło wcale, ale zrobiliśmy właśnie villagera, u którego będę mógł sobie sprzedawać skórę i będę potrzebował w tym odcinku na pewno zenchantować sobie mieczyk na grabież. Ja diamentowych mieczów mam całkiem sporo, bo my od tych skrzyneczek, znaczy z tych skrzyneczek, wiecie, tak szczerze mówiąc to nie wiem, chyba z 5 mieczów dostaliśmy, coś takiego. Tu jest ostrość, tu jest ostrość i tu jest ostrość. Mi zależy na grabieży. Jeżeli już wybraliśmy ten model współpracy z villagerem, że chodzi nam o skórę, to potrzebujemy dużo krów i dużo grabieży. Tak czy inaczej, kupuję u niego jeden szmaragd tylko po to, żeby został u niego ten jakby, wiecie, nie wiem, no nie wiem jak to powiedzieć. Chodzi o to, żeby nie zmienił po prostu swoich, wiecie, rzeczy, które można u niego kupować i sprzedawać, bo to jest tak, że jak nie użyjesz villagera, to po 20 minutach on sobie to zmienia. Dobra, tak czy inaczej, muszę też zobaczyć, słuchajcie, jakie są enchanty na książkach i na pewno będę musiał to właśnie sobie enchantować. To jest przeszycie, ostrość i moc. Dobra, to nam akurat nie odpowiada, więc w tym momencie czekajcie, wezmę sobie mieczyk i postawimy sobie troszeczkę bloków. Zrobimy tak, żeby tutaj nie było 30 levela, znaczy i tak nie ma 30 levela, bo napadał śnieg, ale rozumiecie jakby co mam na myśli, że szukamy po prostu tej grabieży w jaki... Ajajaj, to nam chyba nie siądzie. To nam chyba, słuchajcie, nie siądzie, więc wiecie co? Moglibyśmy w sumie zenchantować ten mieczyk na ostrość 3 na 18 levelu. Ej, to jest bardzo tanio, to dawajcie, zrobimy sobie ten level, akurat to bez problemu, bo ja mogę chociażby sobie, wiecie, sprzedać tutaj dynię i sobie za to wbić level, no nie? Ale jak wbijemy już tą ostrość, to będziemy musieli zenchantować kolejny mieczyk i kolejny, i kolejny, żeby tą grabież uzyskać, bo na razie nie chcę rozwalać tych krów. Nie, nie, nie. Właśnie chcę poczekać na grabież, dlatego że my nie mamy tych krów aż tak... Dobra, mamy ich z 200, ale rozumiecie, o co chodzi. No nie chcę się pozbyć połowy z nich, bo potem będzie mi ciężko po prostu je tutaj porozmnażać, więc dawajcie, sprzedamy sobie na razie te dynie i zrobimy sobie tą ostrość. Jak zrobimy ostrość? Być może zmieni nam się już enchant na grabież. Dobra, dawaj te dynie, mordo. Okej, 17 level. Dobra, tak czy inaczej, wbiję się tutaj troszeczkę, chociażby na chwilę, żeby troszeczkę tego levela właśnie sobie dobić. Ten 18 level by mi się tutaj bardzo, bardzo przydał, więc sorry memory krowy. Bardzo mi przykro w tym momencie. Oj, czerwoną też w sumie można rozwalić. Ej, strasznie wolno wpada level z tych krów. Zawsze tak było? Ej, nie przypominam sobie, żeby kiedyś było aż tak źle. No bo naprawdę, no kurde, w ogóle to nie wpada, ale tak w ogóle. Dobra, dawaj mordo, jeszcze z 4 krowy i będę to miał. Dawaj, let's go, let's go, let's go i let's go. Dobra, tej nie rozwaliłem. Dobra, teraz mamy 18 level, więc spoko, ja sobie wychodzę. O nie, małej krowy to ja nie rozwalam, ale gdzie ja mam lazuryt? Słuchajcie, ja miałem tutaj lazuryt i to całkiem go sporo, a w tym momencie co, nie mamy w ogóle lazurytu? A, Całkiem sporo. Czytaj 7, dobra, 7 lazurytu, no faktycznie dużo, nie? Ej, strasznie dużo, dobra, dobra, dobra. Wbijam się tutaj i teraz tak, ostrość 3. Ej, to jest dobra rzecz, co my tutaj... I jeszcze grabież 1, let's go! Widzowie! Ej, no tego się chyba nikt nie spodziewał akurat. Nie, serio. Ktoś się tego spodziewał? Raczej nie. Ale dobrze, to mnie cieszy, słuchajcie, to mnie teraz w tym momencie cieszy. Łagodny upadek 4 za 26 leveli. Co ty gadasz? Co ty gadasz? Ej, w takim razie totalnie muszę dostać tą książkę. Ja oczywiście w tym momencie na budkach mam łagodny upadek 4, ale kosztowało mnie to tak strasznie dużo emeraldów i pracy, że to było po prostu aż nieprzyzwoite. Tak czy inaczej, jeżeli tutaj Bobek zaraz wróci nam z wycieczki rowerowej, to mu też przyda się oczywiście to powolny upadek, żebyśmy nie dostawali obrażeń od upadku. Dlatego ja dla niego to... Ej, czy mam tu gdzieś naprawę, czy o co chodzi, że ja w ogóle tego levela nie zbieram? Ty w ogóle gdzie jest mój level? O co tutaj chodzi, moi drodzy? Czemu ja nie mam levela? Rozumie ktoś coś z tego? Bo ja nic z tego nie rozumiem. W ogóle mi level nie wpada, ale tak zero. Patrzcie, ja mam... No dużo mam tej skóry, dużo tych krów rozwaliłem, a levela po prostu zero. Nie, nie rozumiem, nie rozumiem. Dobra, trochę jeszcze tych krówek tutaj porozwalajmy, tak oczywiście, żeby też nie przesadzić, serio, żeby jakaś tam część naszej farmy tutaj została. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Mamy tej skóry całkiem sporo, więc akurat całkiem git. Dobra, tu jest gdzieś wyjście, tu jest wyjście. Dobra, mordy, sorry. O, zamykaj! Zamykaj, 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 bo potem będzie lipa. I teraz tak, lecimy do tego villagera i kupujemy u niego emsy. Dobra, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Nie wiem, ile mu tego sprzedałem, ale mam 22 szmaragdy, więc całkiem sporo sianeczka. Okej, odłożę sobie na razie tutaj emeraldy. W ogóle, wow, ja mam strasznie dużo jajek, nawet tego nie zauważyłem na początku. A z tych kur też wlatuje level, więc jak najbardziej, dawajcie, porozbijamy sobie te jajca. Ale jaja, jak berety, let's go, lapi papi, dobra, tutaj tu, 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 tu. I tutaj tak samo robimy, tu, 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 tu. I tutaj sobie jeszcze porozmnażamy i oczywiście z tego też levelek wpada, więc let's go, let's go, lapi papi, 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 lapi papi, dawaj mi level, dawaj mi level, no. Ej, naprawdę, tutaj normalnie wiecie co, jedyne co mi przychodzi do głowy, to po prostu pójść kopać do netheru kwarc. No bo jak ja inaczej wbiję level? Tak tylko kminie, czy mi jeszcze został jakiś diaksowy kilof? Tak, mamy jeszcze diaksowy kilof, ale niestety nie mamy wydajności, nie mamy też najlepszej zbrojki, ale chyba nic innego mi nie pozostaje, po prostu muszę pójść do netheru. No mam tutaj portal, tylko wiecie, o co chodzi. Chodzi o to, że kiedy ja wychodzę z tego netheru, to baguję się i jestem gdzieś 300 kratek pod ziemią, w ogóle nie wiadomo z jakiego... Tu są guźce, to może ja sobie stąd jednak pójdę, mordeczki. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, mordo, zostaw mnie, zostaw. Ja tutaj z tobą nie wchodzę w interakcję. Mamy kwarc, więc sobie wykopię ten kwarc, no i widzicie, no z kwarcu to akurat już leci ten level w miarę. Kurde, boję się tego guźca. Ej, mogłem zrobić siekierę, a w sumie teraz też mogę, bo wiecie, o co chodzi, ja sobie bym nakopał tutaj troszeczkę tych patyczków i potem bym sprzedał je sobie villagerowi, no nie? Ale dobra, dawaj mi tutaj, w ogóle, na jakiej jestem wysokości? Jestem na wysokości 50 bloków.
To jest nisko. Ja mógłbym śmiało pójść kopać nederyt, słuchajcie, powiem wam szczerze. No, naprawdę mógłbym, bo jestem naprawdę niziutko w tym momencie. Ej, tu jest bardzo, bardzo, bardzo ciemno. Nie wiem, czy tylko u was to jest tak ciemno, czy właśnie, znaczy czy u mnie, czy u was też, ale serio, na tym Minecrafcie 1.19 jest tak ciemno, że aż niemiło się, kurczę, tutaj siedzi, no. Mordo, dawaj mi tutaj jakoś jaśniej. Ten. Musiałbym albo pochodnie brać, albo właśnie te grzyby świecące. Dobra, wykonam sobie tutaj schodki w dół, ale naprawdę, patrzcie, ja nic tutaj nie widzę. Aha, dobra, bloki magmy. Akurat bloki magmy to są niedobre rzeczy, bo tutaj może zaraz mi się pojawić lawa, ale z drugiej strony to oświetla trochę, więc nawet nie najgorzej. Jeżeli chciałbym sobie schodzić po nether... Ej, no ja nic, a wy coś widzicie? Okej, no jak stawiam pochodnie, to cokolwiek widać, ale tak to bez pochodni jest totalna masakra. Dobra, jestem na... Oj, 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 na dobrej wysokości i akurat tutaj jest lawa. Nie, dobra, słuchajcie, ja nie mogę z tym mikrofonem, on mi się wyłącza podczas nagrywania, rozumiecie? To ja już nie wiem, co mówiłem, a co nie. Chodzi mi tylko o to, że te pochodnie trochę słabo, że kiedy trzyma się je w ręce, to one niestety, ale nie oświetlają tutaj drogi. To jest serio lipne, bo naprawdę, kurczę, przez to ja musiałbym tych pochodni mieć dużo, a akurat na tym świecie to nie jest aż takie S, aby sobie załatwić te pochodnie. Znaczy, mógłbym z węgla drzewnego, ale to też jest sporo roboty. To nie jest tak, że sobie idę po węgiel z fortunką i mam wszystko głęboko gdzieś. Dobra, kopię tak czy inaczej, słuchajcie, przed siebie. No bo wiadomo, nederyt jakby się udało znaleźć, to super, jeżeli się nie uda, no to trudno, ale ten kwarc, patrzcie, już mam 20 leveli, więc całkiem spora ilość. Dobra, wiecie co? Ja będę zabierał ze sobą te pochodnie. Mam tylko dwie pochodnie, ale w sumie co mi szkodzi serio je sobie tutaj stawiać i co jakiś czas zabierać? Serio, wydaje mi się, że zero problemu. Dobiłbym sobie tutaj, tak wiecie, 24, 23 level i wtedy już na wyspie dobiję resztę. Dobiję, bo tam 26 potrzeba, prawda? No właśnie. Dobra, dawaj kolejną pochodnię, mordo, i tutaj sobie rozkopuję na boczki, let's go! Lapi papi, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Jaka to jest kratka? 13. No to idealna kratka. Idealna, żebyście dali mi troszeczkę kwarcu, no dajcie. Ej, serio, tego kwarcu akurat w netherze powinno być bardzo dużo. Nederytu trochę mniej. Nie mam takiego kilofa, aby teraz nederyt sobie wykopać, ale o, znaczy mam, ale chodzi o to, że musiałbym, wiecie, bardzo, bardzo dużo, dużo, dużo i długo kopać. Więc jakby uważam, że nie mam takiego kilofa, no bo wydajności tutaj nie mam. No ale dobra, dawajcie mi te klocki. Patrzcie, to będzie 21 level po tej rudzie, no nie? Powinien być 21, jak nie wbiję 21, to się bardzo obrażę. No ale dobra, let's go, jest 21. Dobra, zabieram te pochodnie, idę sobie tutaj na górę, essa. Wow, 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 tu jest ta świnia, tu jest ten guziec. Nie, nie, mordo, nie. Dobra, czekaj, ja go tutaj ciachnę. Ja mam ostrość 3, słuchajcie, ja mam ostrość 3, więc robimy go na jajo, dawajcie go, robimy go na jajo. No chodź tutaj, mordo, nie, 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 dobra, jednak nie podchodź, to ja wolałbym do ciebie podejść. Okej, dobra, świnia rozpapilona, ale naprawdę się boję tych świń, strasznie się boję tych świń, no nie? O, tam jest jeszcze glowstone, to są grzybki, słuchajcie, fajne. Ej, dużo tu jest fajnych rzeczy, w ogóle to się jara. No nieźle, naprawdę nieźle, że to się wszystko... O nie, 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 druga świnia, dobra, rozwalę. Wow! Wow, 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 ty przechodzisz przez te drzewa? Co tu się dzieje? Nie przechodzisz przez te drzewa. Dobra, może jednak sobie stąd pójdę dla bezpieczeństwa. Dobra, wracam do normalnego świata, ale zaraz zobaczycie, że ja się zrespię gdzieś nie wiadomo gdzie, pod ziemią.
Rozumiecie już? Jestem na 50. kratce, a mieszkam na 250, więc rozumiecie, jak bardzo niesensownie ten portal jest ułożony. Serio. Tam widzę skrzyneczkę, ale ona mi trochę wow, śmierdzi skrzyneczką, którą już mógłbym wcześniej odkryć, więc nie wiem, czy to jest najlepsza opcja, aby tutaj iść, ale sprawdźmy, jeżeli okaże się, że jej nie brałem. Nie brałem jej, no to let's go! Ocelot, spoko, ocelot może zjeść nam kury, ale okej, on się przyda. Sztabka żelaza to już w ogóle nie muszę chyba tłumaczyć, że to się mega przyda. Bloki trawy też chyba tego nie muszę tłumaczyć, że to się mega przyda. Dobra, wiecie co? Odłożę sobie tego ocelota jednak. Jednak mam tutaj mega ważne rzeczy. Oj, ale nie, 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 nie. Jajeczka zombiego to zostają, to mogę to wywalić. Dobra, kawał czasu mnie tutaj nie było, więc mam nadzieję, że ten Dlaczego 4? Dlaczego 4? Czemu kiedy gość zauważa, że o, w sumie to możemy być dobrymi partnerami biznesowymi, to nagle sprawia, że są takie podwyżki? Ej, serio, to jest mega nie fair. Dobra, wiaderkiem z lawą mogę w sumie sobie tutaj akurat poprzepalać i to byłoby całkiem nie najgorsze wyjście z sytuacji, ale dobra, nie no gościu, może teraz masz... Też nie ma taniej, nie podoba mi się to. Dobra, ale za to słuchajcie, zrobiło mi się trochę diaksów i zrobiło mi się trochę emeraldów, więc w tym momencie mogę zrobić sobie spodnie. Zrobię sobie diaksowe spodnie. Kurde, <laughs> zapomniałem, że nie mam klaty. Klata byłaby... O Jezu, jeszcze plułem monitor. Klata byłaby trochę lepszym posunięciem. A, do tego wszystkiego mam jeszcze tutaj ochronę 4, ale nie połączę jej teraz Chociaż, kurczę, może to nie będzie aż tak drogie. Zobaczmy, ile by to kosztowało. Czekajcie, to będzie kosztowało 4, wiecie co? Ej, to zrobię to, zrobię to, zrobię to, słuchajcie, zrobię, bo patrzcie, teraz mam ochronę 4, tu mam ochronę 4, brakuje mi tylko tak naprawdę na klacie. A, ten enchant nie powinien mi zniknąć, prawda? Nie powinien mi zniknąć. Dalej na księżycu jest łagodny upadek? Jest, no właśnie, no to on sobie może poczekać bez problemu. Dobra, jeszcze bardziej rozmnożę te kury, słuchajcie, serio, tych kur potrzebujemy bardzo dużo, bo z nich serio leci strasznie dużo expa, patrzcie. Startowałem z 18 levelem, a po rozmnożeniu tych kur powinienem być, nie wiem, z 19, no tak lekką ręką powinienem być z 19, a to zajmuje dosłownie sekundę, więc dawaj, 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 dawaj. No jest 19, za 3, 2, 1, halo? Jest, dobra, jest 19 i patrzcie, naprawdę tych kur jest bardzo, bardzo, bardzo dużo, a ja nasionek mam zawsze więcej niż zboża, rozumiecie? Dobra, teraz jeszcze pozbieram sobie trzcinę cukrową, bo oczywiście za to też jest papier, a za papier mamy emeraldy, więc to też dobrze robić. Kurczę, mógłbym pozbierać tą dynię, ale w sumie to w tym momencie niestety, ale nie mam z czego to zrobić, bo nie mam siekiery. Dobra, mam za to trzcinę i odnawiam sobie naszą farmę drzewek. Wow, ale duże drzewo wyrosło. Fajne drzewo, podoba mi się to drzewo, więc let's go. Dobra, zrobimy sobie teraz tak, patrzcie, lecę sobie tutaj do... Wow, przez okno. Okradam swój własny dom z craftingu, bo zrobiłem to przez okno jak jakiś złodziej. Dobra, teraz let's go i let's go. Dobra, mamy to. I teraz idę to wymienić na emeraldy. Jeszcze więcej emeraldów, dawaj mordo. Dawaj mordo, dawaj, dawaj, jeszcze więcej, jeszcze więcej, 3 emeraldy tylko. Ale serio, kminie co zrobić z tym portalem, bo naprawdę z tym portalem nie jestem za bardzo w stanie nic zrobić w tym momencie. Subujcie kanał i dzwoneczkujcie.